Praca po 16 godzin dziennie, bez nadgodzin, śmieciówki, bezpłatne staże, wyzysk, proponowanie pracy za sam wpis do CV. To jest rzeczywistość, z którą my jako Lewica chcemy skończyć. Bo tutaj, w tych budynkach, w sąsiednich, w wielu biurowcach, w wielu miejscach w kraju pracują często młodzi ludzie, którzy są wyzyskiwani, którym się właśnie oferuje takie warunki pracy. Często nie jest to nawet sensu stricto praca, dlatego że oferuje im się, wypycha się ich na śmieciówki, mówiąc, że to jest umowa zlecenie albo umowa o dzieło, a tak naprawdę jest to praca 8 godzin przy tym samym biurku, w tym samym miejscu pracy, mając tego samego szefa. Dlatego proponujemy, żeby Państwowa Inspekcja Pracy mogła w takim momencie wkroczyć i stwierdzić z urzędu istnienie stosunku pracy. Jesteśmy też za tym i zrobimy to, zlikwidujemy bezpłatne staże. Staż to nie jest praca za darmo, to jest normalna praca. To są wykonywane obowiązki zawodowe. Za to należy się wynagrodzenie. Nie ma zgody lewicy na taką patologię miejsc pracy, warunków pracy, jak właśnie ani śmieciówki, ani bezpłatne staże, ani praca ponad siły bez wypłaty nadgodzin. Państwowa Inspekcja Pracy będzie policją pracy, będzie to sprawdzać, będzie odpowiednio dofinansowana, będzie miała odpowiednie i odpowiednio liczne do tego kadry. A jeżeli już pracownik lub pracownica będzie potrzebowała udać się do sądu pracy, żeby dochodzić swoich praw, to to nie będzie trwało tak jak teraz w Warszawie, gdzie na wyznaczenie samego pierwszego terminu rozprawy czeka się rok, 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 nie mając pracy, będąc już zwolnionym. To jest rzeczywistość, na którą nie wyrażamy zgody. Przywrócimy wydziały pracy tak, żeby przynajmniej w każdym powiecie, a w mieście, w tak dużych miastach jak Warszawa, to oczywiście na dzielnice powinny przypadać wydziały pracy, tak żeby można było dochodzić tej sprawiedliwości skutecznie, szybko i żeby można było też jej dochodzić w taki sposób, który nie zaburzy życia codziennego, bo tutaj jest rozwiązanie, które wywalczyliśmy, które zakłada zabezpieczenie stosunku pracy na okres trwania postępowania sądowego. Jeżeli sąd uzna oczywiście, że jest wiarygodne, że pracownik lub pracownica zostali zwolnieni ze złamaniem przepisów. To tutaj zabezpieczenie powoduje, że przez cały ten czas czekania na ostateczne orzeczenie sądu ta pracownica lub ten pracownik będzie mógł dalej mieć miejsce pracy w tym swoim dotychczasowym zakładzie pracy. Dziękuję.
Dzień dobry. Drodzy Państwo, spotykamy się tutaj za chwilę z tych biurowców, które nas otaczają. Wraz z końcem dnia pracy będą wychodzić pracownicy. Idziemy do nich z konkretną propozycją, którą Lewica ma dla ludzi, którzy pracują w biurach, dla ludzi, którzy pracują w korpo, dla ludzi, którzy pracują w sektorze prywatnym. Chcemy Polski, w której jest równowaga pomiędzy pracą a odpoczynkiem, pomiędzy pracą a życiem. Dzisiaj ta równowaga w bardzo wielu polskich firmach jest zachwiana. W bardzo wielu miejscach ludzie słyszą, że muszą zostać po godzinach i że nie dostaną za to nadgodzin. W bardzo wielu polskich firmach dzieją się te rzeczy, o których mówiła przed chwilą Anka Żukowska, to znaczy otwarte naruszanie kodeksu pracy. Zadbamy o to, żeby kodeks pracy był na serio w Polsce przestrzegany, także w zakresie czasu wolnego, także w zakresie urlopu, także w zakresie tak podstawowych spraw, jak prawo do wzięcia opieki na dziecko, jak prawo do tego, żeby być traktowanym z szacunkiem. Proszę Państwa, Lewica idzie w tych wyborach ze sztandarowym postulatem. Tym postulatem jest stopniowe skrócenie czasu pracy. Bo nie o to chodzi, żeby pracować długo, mozolnie i znojnie, tylko o to, żeby pracować efektywnie i żeby ta praca była dobrze zorganizowana. Więc dla wszystkich Państwa, którzy pracujecie czy w sektorze prywatnym, czy w sektorze publicznym, zwycięstwo Lewicy oznacza, że każdego dnia będziecie mieli jedną godzinę więcej dla siebie, dla swoich rodzin, dla swoich dzieci, na hobby, na odpoczynek, na rozwój, na edukację. Bo wierzymy, że Polska może i powinna stać się krajem, który dba o jakość życia. Dzisiaj niestety w Polsce pracownicy pracują niemal najdłużej w Europie. Jesteśmy europejską stolicą bezpłatnych nadgodzin. Jesteśmy tak naprawdę siedzibą wielu branż, których, jak to się mówi delikatnie, kodeks pracy się nie przyjął. Widzę tu przedstawicieli jednej z telewizji, którzy się uśmiechają, kiedy to mówię, bo jest tak, że niestety także i media to jest taka branża, w której niestety w Polsce kodeks pracy się nie przyjął. Otóż zadbamy o to, żeby w końcu ten kodeks pracy był traktowany serio. Zadbamy o prawo do odpoczynku, stopniowo skrócimy czas pracy i wreszcie rzecz jeszcze jedna, a niezmiernie ważna dla ludzi, którzy pracują choćby tutaj, w tej dzielnicy biurowców. Prawo do odłączenia. Proszę Państwa, jest czas na pracę, jest czas na odpoczynek. I firma, zatrudniając pracownika, płaci za ten czas, który jest przeznaczony na pracę. Ale nie może być tak, że o 20, 21, 23 dzwoni szef i dorzuca nowe obowiązki, albo każe odebrać maila i szybko coś obrobić, albo domaga się takiej czy innej odpowiedzi na sprawę, która równie dobrze mogłaby poczekać do następnego dnia do 8 rano. Proszę Państwa, chcemy wprowadzić wzorem innych krajów, które poszły już tą drogą, prawo do odłączenia. Tak, żeby było jasne, że kiedy wychodzimy z pracy, to możemy tę pracę zostawić za sobą. Możemy odpocząć, możemy spędzić czas z naszymi rodzinami, możemy się rozwijać, możemy zająć się naszym hobby, bo Praca jest niezmiernie ważna. Praca to jest rzecz, która nas buduje. Ale praca to nie jest całe życie. Mamy prawo do życia poza pracą, a Lewica jest po to, żeby to prawo w końcu stało się w Polsce rzeczywistością.
Dziękujemy.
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 Serdecznie.